Dobra, zro- zrobiłem, rozpocznij nagrywanie. <laughs> A jo nie będę. A jo nie będę. Dali, idź, bo ci z kolby zaraz zajebie.
What I tell you, huh? It's a long way down, but it'll land you right in the podium storage area. Time to break out the rappels.
Aha, dobra. Pacie, wyprzedziłem, kurwa. Cyk. Pa. Jestem już na dole. <laughs> Żeś zajechany, kurwa. Gdzie tu, kurwa, trzeba iść? Co? Skorzystaj z terminalu. Kogo, kurwa? Broni nie mam, chuj.
Yo, shit! Is that the alarm already? Oh, man.
No i zaraz ginę.
Intel is right about this gas. You have like seconds before it turns on.
Co mam wziąć za samochód? To same fury stoją. No i zdechłem. <laughs> Maski? A, przytrzymaj. Ja mam maskę. <laughs> Leży jak Wacław, kurwa. Ja pierdolę. Normalnie, kurwa. Gdzie ty, kurwa? Gdzie masz tę kartę, kurwa? Otwieraj. O kurwa, co tu się odpierdala? Chuj tu chodzi. Pyk. Pyk. O kurwa. Józef. Jak tu się kurwa steruje tym? A. W ten sposób. A to wolno chodzi. Z daleko w chuj. To jest w chuj daleko, żeby to ogarnąć. Dobra. Dar będzie. Tylko pytanie, jak ja mam do tamtego trafić. Aha. Dobra. Ostatni chyba. Przedostatni. No już koniec powinien być. Sukces. Gdzie kurwa?
O kurwa. Ten leży, kurwa. I co on ma na łbie? Aha. <laughs> Kurwa, COVID się skończył, kurwa. I co? Co tu, kurwa, coś zajebać idzie? Ej, przecież ten samochód trzeba wziąć, kurwa, tam mi coś na niebiesko się... Idę po samochód. <laughs> Jo, kurwa. Zobo, jaki T V R, kurwa. Ja kieruję, pierdol się. <laughs> Jadę już w chuj. Zostawię cię. <laughs> No ten, kurwa. Stinger. Mogę go rozjebać, nie? No i dobrze. Dali te drzwi się otworzą. A już wiem, co to jest za wyjazd. Zamknięte drzwi. Ogarnij. Ja zhakuj terminal ochrony. Kurwa, ale ty się przejechałem jak chuj. Ali, kurwa, buta nawet nie idzie spolić. Nic nie idzie zrobić, kurwa. Hakujesz to? Przejebane. No mi to zajęło ile? Minutę? No nie to, ja wiem. Przed chwilą miałem. Czego? Dali, bo cię zaraz zaszczelę, kurwa. Jakie kurwa cyple. Bo cię zaraz wyrucham w odbytnicę, kurwa. Pistoletem. Może stare baterie, to tu jest pojemnik, żeby wyjebać. <laughs> Kurwa, weź se fotel, człowieku, bo garba dostaniesz. Tak, kurwa, zobacz, przejść nie mogę. Stanął, kurwa, na środku. Stoi. Hop, hopa. Człowieniu. Wlozłem, kurwa, do góry. Zobacz.
I te maski, te maski już niepotrzebne. Użyć pancerza. Ej, pancerz sobie użyję i chuj. Łe, teraz mam pancerz. Przekąski mam? Dobra, pierdolamy. Wiksa, jadę. <laughs> Dali, gdzie ty strzelasz, kurwa? Co, bo co robi, kurwa? Stinger. To kija jest. <laughs> Przejadę, chuja. I za to się otworzy? Co się dzieje? W tunel. Nie, w lewo. Kurwa, ty oszukujesz mnie. Muszę, ja wiem gdzie. Tylko że to trzeba z dobrej strony podjechać. Muszę zjechać. Z dobrej. Pierdolisz. Dobra. Wjadę przez murek, kurwa. Ali, tu już jest wjazd. Pierdolisz mnie. O chuj. Co on się świeci, kurwa? Teraz czaiłem dopiero. Bo ciemno jest. Nie no, trzeba wjechać, kurwa. O chuj. Za jak trąbię, za jak trąbię tej. Pa. Dobra, zaraz nas zgubią jeszcze z dziesięć sekund. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Zobacz, jak bączki robi. Lewo, prawo. Cyk. O, gdzieś, koniec. Co ty powiesz? A mi kazałeś helikopter kupować, którego nie idzie przyzwać, kurwa. Tylko trzeba do niego biec, kurwa, tak jak do tamtego. I nie mam nic siana. Tędy chyba się nie da wyjechać, kurwa. O kurwa. Tu jest wyjazd. Światło widzę.
Deski. Stacja tu jest, kurwa. Nie deski. Na pewno tu? Bo tu innej <laughs> chyba drogi nie ma. W prawo, a nie w lewo. Tu kurwa w lewo nic, a nie jest kanały. Dobra, to w lewo pizgą, będzie bliżej. Chyba że pociąg pojedzie. <laughs> Dobra, zdążę. O chuj. <laughs> Ej, ciekawe, czym się obrócił w tym tunelu. Sprawdzimy? Chuja, na dach jeb. Za wolno jechałem. No, tero kupię, kurwa, na pewno. O, fucking. Zbieżność się zjebała. Na drugą stronę muszę jechać, kurwa. Ej, ale dałem dupy. Przez ten kanał mogłem przepierdolić. Było bliżej w chuj. Ty mi nie musisz zaznaczać. Czy sobie zaznaczasz? O fucking. Ło. Eee, jest pół do czwartej. Za późno. O kurwa, o kurwa. Cyk, pyk. Już. Znowu przejechałem. No i weź mi przelej dwieście koła, kurwa. <laughs> Opa, już jest nowy. Już, kurwa, się sam naprawił. Co to jest, kurwa? Kurwa, pięć tysięcy i chuj. Kradzież ukończona. pięćdziesiąt koła dostałem. <laughs> Bo ty też wtedy miałeś zero, tylko że ty możesz, kurwa, sprzedać, baranie ty. O Jezu. No ale możesz sprzedać go za ile, kurwa?
No, widziałeś. To już masz kurwa siedemset tysięcy tu ponad. A ja mam kurwa ile? A ja mam siedemdziesiąt tysięcy. Jeszcze póki tu jestem, to muszę wejść w internety kurwa <laughs> G T owe i se przelać te siano. I mam kur... I mam kurwa siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt jeden tysięcy mam ich. A powinienem mieć kurwa teraz cztery dwieście. Mam, mam helikopter kurwa. Drugi. siedemdziesiąt jeden pieniędzy mam. <laughs> Ta. Gdzie siedemset? siedemdziesiąt. Wow.